Cześć wszystkim, witam na kanale Popświadomość. W dzisiejszym odcinku zrobimy coś, jak wskazuje na to moja różdżka, magicznego, a więc zaczniemy od małego zaklęcia. Revelio. No to co? Zaczynajmy! Dzisiaj szykuje się super unboxing. Czekałam na tą paczkę bardzo długo, w końcu mi się udało. Odłożę moją różdżkę, żeby się nie zniszczyła. I tak, mamy tutaj Accio Box. Accio Box jest to box amerykański i jakby to, co oni robią, robią dosyć użytkowe. W tym miesiącu, a raczej w tym najbliższym półroczu, tematem boxów będą postacie w Harrym Potterze. Mamy najpierw Golden Trio, potem Silver Trio i zobaczymy, jak im to wyszło. Ja mam Hermionę. Także jestem ciekawa, co wymyślili. Najgorsze jest to, że ja zamawiając boxa jeszcze nie wiedziałam, jakie tematy będą i niesamowicie się właśnie bałam, że to będą postacie. No i to są postacie, ponieważ ja nie jestem wielkim fanem robienia boxów pod jakąś postać, bardziej lubię coś takiego bardziej ogólnego, powiedzmy. Wcześniejszy box, który Accio zrobił, to był Magiczny Transport, który niesamowicie mnie zaintrygował i jeżeli chcecie, to zapraszam Was do zobaczenia zagranicznych unboxingów, bo naprawdę jest niesamowity, ale wiążę duże nadzieje z tym boxem, ponieważ wiem, jak Accio ciekawe rzeczy robi. Co jeszcze mogę powiedzieć? W tych paczkach, właśnie tych majowych paczkach, bo moja jest majowa, a mamy już koniec czerwca, ale w majowych paczkach mamy możliwość wygrania wszystkich 6 boxów za darmo i to się okaże, jeżeli będziemy mieć wyjca w środku. Ja trzymam kciuki po polsku, finger crossed po angielsku, że tutaj będzie. No ale zaraz sami zobaczymy. Ja już mam jeden spoiler, ponieważ niestety Accio wysyła swoim subskrybentom maile z małym sneak peekiem. Ja niekoniecznie chciałam to zobaczyć, zobaczyłam to przez przypadek. No i teraz nie otwieram w ogóle maili od Accio Box, chyba że jest napisane, że twój shipping jest w drodze. No ale bez większego rozgadywania się zacznijmy. Bardzo mi się podoba opakowanie. Przede wszystkim mamy tutaj Accio z przodu, a tutaj jest Magic Delivered, czyli magia została dostarczona. No i co? Otwieramy. Najpierw pokażę Wam. O! Pięknie zapakowany w ciemny papier. Bardzo lubię te papiery, tak swoją drogą. I mamy Wiggly Worms! Ohohoho, to co lubię najbardziej, ale nie chcę śmiecić za bardzo, więc odkładam na bok. I pierwszą rzeczą, jaką widzę i myślę, że większość Was widziała, jeżeli zobaczycie środek, jest Hermione's Bluebell Flame Jar Drinking Tumbler, czyli powiedzmy, że to jest Jakby niebieski, w sumie nie wiem co bluebell, jakby niebieski dzwonek, nie, to na pewno coś znaczy, tylko nie wiem co. Flame jar, no to jest powiedzmy słoik pełen, nie ognia, ale flames, a zapominam słów, ale flames. Uuu, uuu, no, płomieni, o właśnie, to jest to słowo. Wow, to jest taki kubeczek, wyciągnę go z foliki. Kubeczek w sumie idealny na teraz taką pogodę, mamy 30 stopni, pokażę Wam z bliska. Trochę się odbija w świetle, ale mamy tutaj właśnie takie płomienie niebieskie, o których jest mowa <laughs> na pudełku. Swoją drogą to pudełko też wygląda super. Nie ma takich detali jak w Mist and Magic, które mogliście widzieć we wcześniejszym moim unboxingu, a jeżeli nie widzieliście, to serdecznie zapraszam. Ale no jest coś fajnego, jest to użytkowe, jak widać. Jest teraz gorąco, jest 30 stopni na zewnątrz, więc lemoniada, woda z cytryną, woda z miętą, idealne. Bardzo fajna rzecz. Dobra, lecimy dalej. Musiałam to zrobić, potem będę sprzątać i płakać, ale no nieważne. Dobra, lecimy dalej. Kolejną rzeczą... Uuu, jest zeszyt z numerologii. Uuu, ale jest mięciutki bardzo w dotyku, taki bardzo fajny. Pokażę Wam najpierw numerologia. Accio Exclusive. Jest bardzo milutki właśnie w dotyku. No i to taki zwykły zeszyt w linie. W sumie nic specjalnego, jeżeli chodzi ogółem, ale bardzo fajny. Bardzo fajny właśnie w dotyku jest, jak już powiedziałam chyba z 3 razy. Mamy tu taką gumeczkę, żeby zapiąć. No i fajnie, bo właśnie to jest numerologia. No to się odnosi bezpośrednio do Hermiony, bo Hermiona no chodziła na numerologię właściwie jedna z Golden Trio. A jak teraz sobie myślę, to ten niebieski płomień to się odnosi do tego, jak podpaliła Snape'owi szatę. Dobra. Okej, mamy zakładkę do książek. Made in China, by the way, <laughs> co mnie niesamowicie bawi. Zakładka do książek, która jest z różdżką Hermiony. Jest bardzo fajna, bo jest jakby wyszyta na takim, powiedziałabym, czymś a la, no nie skóra, ale no taki materiał trochę grubszy. No i mamy różdżkę. Bardzo mi się podoba to. <laughs> Alohomora. Dobra, nieważne. Dobra. Kolejna rzecz. O, to jest kolejna rzecz, którą akurat wiedziałam, że będzie. Czyli mamy tutaj przypinkę. Może wyciągnę ją z opakowania, będzie lepiej widać. Przypinkę z patronusem Hermiony, czyli z, to jest chyba łasica. Jest strasznie fajna. Podoba mi się to, że właśnie jest w takim kształcie. No to jest Eruditas, czyli właśnie W sumie to nie wiem. Eruditas to chyba nie <laughs> jest łasica, tylko bardziej to jest, odnosi się do jakiegoś słowa. Ale fajne jest to, że to są takie przypinki, które są jakby w kolekcji i zbiera się wszystkie 6. I w ogóle Accio teraz zrobiło, może udostępniło jakby takie, jak to nazwać, taki stojak powiedzmy, w którym można wszystkie 6 kolekcjonować i położyć w takim opakowaniu. Więc to jest fajne. Ogólnie mi się podoba, ja raczej, że ja lubię zbierać przypinki, bo one są po prostu piękne. Raczej ich nie noszę, ale bardzo mi się podoba no detale, przede wszystkim on jest dosyć takie ciężkie, no i jest bardzo ładnie wykonane. Chociaż no, to jest też to, że nie jest dla mnie aż takim zaskoczeniem, bo po prostu wiedziałam, że będę mieć taką przypinkę. Jeszcze zostały dwie rzeczy z tego, co widzę. Mamy Entrance of Dittany, zrobiony przez Hermione Granger. Okej. To jest jakiś olejek. Uuu, mamy tutaj olejek. I on w ogóle ma tutaj ametysty w środku dwa. Ja lubię takie rzeczy, ale zobaczymy, czy pachnie. O, pachnie takim eukaliptusem. To jest taka... Nie wiem, czy po prostu to nie jest na... Trochę jak w sklepiku z Pokątnej robili na komary <laughs> i jakieś takie muszki. To nie wiem, czy to nie jest właśnie ten zapach. Chociaż też mi się kojarzy z magicalowym zapachem Hermiony, który miałam w boksie świątecznym. To jest taki, no eukaliptus, ja bym powiedziała, coś w ten deseń, ale bardzo fajna rzecz. To jest takie niby perfumki. Jest w ogóle zrobiony w 1997, dokładnie 3 July, czyli lipca. <laughs> I mamy też właśnie opakowanie. Opakowanie jest całkiem ładne. O, nie wiem, czy widać, ale też nie ma jakiegoś szału. I widzę, że tutaj jest mentol i lawenda, więc to jest mniej więcej ten zapach, sobie możecie wyobrazić. No i ostatnia rzecz. Przede wszystkim rozczarowanie, bo nie mam wyjca, <laughs> czyli nie mam darmowych kolejnych 6 paczek, ale mamy tutaj arta Hermiony. Proszę, Hermiony w wersji czarnoskórej. Coraz jakby częściej ona w takim wydaniu, że tak powiem, się pokazuje. Jest strasznie zakurzone, więc przepraszam. Mamy tu właśnie trzymającą historię magii Hermiony. Mamy tutaj przypinkę od Spew, zmieniacz czasu, właśnie tą wydrę na przypince na torbie, skarpetki, które robiła dla Zgredka, raczej żeby uwolnić po prostu wszystkie skrzaty domowe, i różne potions, czyli eliksiry. Także bardzo fajnie. I szczerze mówiąc, ja tak sobie lubię wyobrażać, że Hermiona wyglądała, bo naprawdę po pierwsze jest przepiękna, jeszcze raz zobaczcie.
No i fajnie, bo będziemy mieć pewnie od tego samego, jak to się nazywa? Będziemy mieć od tego samego artysty, podejrzewam, że wszystkie postacie. Tak, i to jest już wszystko. Mamy tutaj cheat sheet i już Wam przeczytam. Przede wszystkim właśnie to jest o Hermionie, The Brightest Witch, czyli najmądrzejsza, powiedzmy, najbardziej taka inteligentna czarownica i mamy właśnie tutaj kilka słów o Bluebell Flames Drinking Jar, o Wand Bookmark, Numerology and Grammatica, Protector Stained Glass Pin, Essence of Dirty Oil Ruler i Watercolor Prints. Print jest zrobiony przez Willow and Roxa, które są na Etsy, więc zamieszczę link na dole dla Was. I mamy tutaj po prostu pokrótce opisane boksy, a raczej przedmioty, nie boksy. Mamy tutaj 6 rzeczy i przeważnie właśnie w boksach Accio tyle jest mniej więcej ich. I jak mam wybrać jakby taką ulubioną rzecz, to zdecydowanie to jest art. Art to w ogóle jest sztos. I szczerze mówiąc, mimo tego, że mnie nie zaskoczyło, to chyba też najbardziej mi się podoba przypinka, bo ona no, jest bardzo ładna. I też kocham niebieski kolor, dlatego ona bardzo taka jest dla mnie super. Też podoba mi się fakt tego kubka, powiedzmy, bo jest całkiem ładny. Co prawda mój jest jakiś taki trochę podniszczony, ale myślę, że po prostu trzeba go umyć. No i ta numerologia też jest fajna. Ogółem box uważam, że jest spoczko, że jest naprawdę bardzo fajny, chociaż szczerze mówiąc jakby spodziewałam się może troszeczkę większego wow, tego takiego efektu wow. Ale ogółem nie jestem jakoś mega zawiedziona. Ten box też nie był jakoś mega drogi. Z tego co pamiętam, ja zapłaciłam akurat za subskrypcję 3 z góry, więc to było około 600 zł razem z wysyłką. Jeden box kosztował wtedy chyba 23 dolary, więc to nie jest też dużo, jeżeli się tak przeliczy. Czy był wart swojej ceny? Myślę, że był ok. Nie wiem na ile wart swojej ceny, ale z drugiej strony też trzeba wziąć pod uwagę przewalutowanie i takie rzeczy, więc jak dla mnie jest w porządku. Koniecznie dajcie znać w komentarzach, co Wam się podobało i czy bylibyście zadowoleni z takiego boksa. Ja już wiem, że Ron, box Rona, bo następnym boxem jest Ron, jest już do mnie wysłany, więc czekam teraz na Rona i mam nadzieję, że przyjdzie dużo szybciej niż Hermiona. No i jeszcze będzie Harry, bo Silver Trio nie zamówię na pewno, bo po prostu wiem, że no, jakie rozczarowanie w sobie miałam, <laughs> kiedy dowiedziałam się, że to są boksy osobowe. Więc na pewno sobie odpuszczę kolejne 3, ale myślę, że może w przyszłym roku będę się jeszcze bawić. Box oceniam tak, jakbym miała porównać z resztą boxów, które miałam, tak mocne 6 na 10, 5,5 na 10. Nie jest takim boksem, który wow, muszę mieć, bo no widziałam, że AccioBox robi lepsze rzeczy. I no dlatego troszeczkę jestem taka, powiedzmy, nie, może nie rozczarowana, ale po prostu wiem, że stać ich na więcej. Teraz też troszeczkę się zmienia management i myślę, że to też trochę wpłynęło na proces kreatywny. No i co mogę Wam powiedzieć więcej? Też liczyłam na jakąś koszulkę czy coś takiego, bo wiem, że zawsze, no przeważnie mają właśnie jakieś takie rzeczy do ubrania czy jakieś torby. No a tutaj tego nie ma, dlatego też mam takie, brakuje mi czegoś. No ale i tak jestem zadowolona, jest to bardzo fajny box. No i co? No i tyle. <laughs> Tyle a propos boksu. Koniecznie czekajcie na kolejny box z Accio. Tym magicznym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że unboxing Wam się podobał. Koniecznie dajcie mi znać w komentarzu, która z rzeczy Wam się najbardziej podobała i jakie wrażenia macie z tego boksa. To jest mój drugi zagraniczny box. Tym razem z zawody. Wcześniejszy był właściwie też z zawody, ale z Szkocji, więc tak naprawdę ta woda nie była taka powiedzmy daleka. I powiedzcie mi, czy Wy byście zamówili boksa z Accio. I co? Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!